Siema, siema widzowie, witamy w kolejnym odcinku. Ja już dołączam na serwa, jest ze mną na razie Antek. Będzie drugi odcinek i to z tym nowym graczem, Nikodemem.
Siema.
No i subskrybujcie jego kanał oczywiście, Nix podłoga zero siedemnaście. On też ma fajne filmy. Ja już dołączam na serwa. Zaraz będę. Już jestem. Gdzie ty jesteś, Antek? A czemu, czemu ja nie mam shadera pobranego?
Kopalni.
Coś mi się...
Pająki te.
Chwila. Chwila, bo mi się musi Mojang przeładować, bo Janek mi zabrał, mój brat starszy. On też grał na tym samym Minecrafcie, no i zabrał mi tego. Shadery mi zabrał. Więc trochę się właduje.
Pająki.
Paczka mi się władowuje. Więc jest dobrze na razie.
Nóż. Nie, zginę. Serce jedno mam.
Jak to serce jedno?
To wszystko. No jedno serce mam, to wszystko przez te pająki.
Przez które?
No ja wszedłem do spawnera, tutaj jest miliard tych pająków jakiś. Nie, idzie po mnie.
Ale kto?
Pająk.
No ale jak ty dedasz, to...
Siren Head. Siren Head gdzieś jest na, dole, na górze.
No to, ale jak ja stoję, to on nie złapie. Jak mi się paczki zasobów władowują do ten. Nie, no ja nie mogę. Nie mogę z tym Minecraftem po prostu. Oho. Dobra, jestem. Jestem, jestem. Jak to na górze się zrespił? Ja nie słyszę nic.
No, ja jestem w kopalni i on gdzieś na górze jest.
Jak to na górze? A gdzie, w której ty kopalni jesteś?
Takiej, gdzie są dripstony. O, znalazłem złote jabłko. No kurde, skąd się biorą te pająki?
Ale... Ale gdzie ta kopalnia jest, ja się pytam.
No, tam są dripstony obok naszej wioski.
Obok naszej wioski?
Pająki, kurde.
Hmm. Tam, ta, w stronę tego cmentarza?
Tak.
W stronę tej kopuły?
Ginę. Dwa serca.
Ale w jaką stronę jest ta kopalnia?
No ginę, weź mnie tepnij, weź mnie tepnij, bo teraz...
Dobra, to jest krytyczne.
Boże. Musisz tam pójść ze mną. Chodź, patrz, ja ci pokażę, gdzie to jest.
Gdzie? No ale tam Siren Head jest.
No ja słyszałam te takie odgłosy jego, wiesz, takie jakby się wkurzył.
O, ja coś słyszę i gwizdanie.
Tak?
No. Dupa. To znaczy nie słyszę gwizdania, ale y, pięć kropek mi się pokazuje, czyli to gwizdanie jest.
Bo tutaj byłem, pa.
Gdzie? A Siren Heada nie ma. O tutaj?
Widzisz? No, tam jest taka mega wielka kopalnia.
Tutaj... Tutaj się...
Chłopie, to się tylko takie wydaje, że to jest takie małe.
A tutaj...
To jest takie wielkie.
Ale tutaj się ostatnio Siren Head zrespił.
Jak...
Wiesz o tym?
No, dobra. I o tutaj jest, nie wiem, jakiś miliard tych spawnerów, one wyłażą spod ziemi.
Ej, bo już ciemno jest mega. Na shaderach u mnie jest dosyć ciemno. Kurde, pieczone no. Nic, po prostu ciemnica.
Wow. Dripstone nie biją. Boże.
Gdzie ty jesteś?
Ale to jest głębokie.
Dobra, ale gdzie ty jesteś?
Prawie na samym dnie tej kopalni.
Ej, znalazłem strukturę.
Tak?
No taki spawner.
A, to już tu zlutowałem.
A co tam było?
Nic. Drugą skrzynię masz do zlutowania. Bo ja jedną zlutowałem tylko. Dobra, mam żelazo, ale zabrakło pochodni.
Siodło jest. Siodło jest jak coś.
Dobra, mam żelazo. Chodź tu do mnie, tepnij się.
No nie, nie, to ja w tym spawnerze. To jak przyjdziesz do... Siren Head, dźwięk, dźwięk Siren Heada, takie szczekanie w tle.
O nie! A ja słyszę takie uuu.
No to właśnie o to chodzi. O to mi chodzi, o to. To jest...
To jest Siren Head? A to nie jest Cave Dweller?
Tak. Nie, on takie wydaje. I idziemy, idziemy na powierzchnię.
No, no kurczę, to długo nie będę grać.
Antek, uciekaj, weź te żelazo i uciekaj. Ja już nie chcę tu być.
Kurde, ja nie wyjdę stąd.
Ja się boję tego cave'u.
Ja nie wyjdę stąd.
Jak nie wyjdziesz? O, kolejny spawner.
No, bo ja jestem w takim sypie, w takiej... Tam, tak jak ty spadłeś do tej wnęki, to ja jestem właśnie w takiej wnęce. A nie mam budulca.
No kurde, i problem, bo już noc się robi jak coś. Dobra, to może cię tepnę, a to jest krytyczna sytuacja bardzo.
No, teoretycznie, im dłużej tu jestem, tym więcej procent szans, że jest, że zrespi się Cave Dweller.
Co ja tu kurde odkrywam? O, dobra.
Tak, tylko że gdzieś Siren Head tutaj jest.
Dobra, to ja idę na zwiady. Ty idź do naszej bazy.
Nie, to może lepiej z, to może lepiej z wieży. Chwila, to ty po...
Ale ty wiesz, że
To ty, to ty weź, weź powiększ bazę, o. Ej, bo ja mam dla ciebie, ja mam dla ciebie żelazne nogawice.
nie mam drewna. O chwilę. Czy tutaj jest gdzieś Siren Head? Nie widzę go.
Ej, ale chcesz żelazne nogawice i żelazne buty?
No.
No to chodź tu do mnie.
Nie widzę ich. W sensie no, Siren Heada.
No to... No to chodź tu do mnie. To ci dam.
Chwila. Nie, nie ma.
Ej, a, a ja mam se y, dźwięk włączyć?
Możesz sobie dźwięki włączyć. Nie jest jakieś takie mega straszne.
A on nie... A ty masz włączony dźwięk?
Mm, mm, tak, mam.
Za co ty mi się wymieniłeś?
Ja, to jest mój śmietnik. Już.
Ale nie, klatę on ma przecież. Po co mu klata?
Dlaczego zrobiłeś drugą klatę?
Jesteś na nagraniu.
Kurde, moje narzędzia wszystkie są na wykończeniu.
Dobra. Co to jest? A, to tylko zombie. Marchewka wypadła z niego.
Mm, ziemniaka. <laughs> Nie, dałem tobie ziemniaka.
Ej, no to da, dawaj se posadzimy. Dobra, powiększmy na razie bazę, o. Bo tutaj gdzieś krąży The One Who Watches, co nie?
Mam złote jabłko w ogóle.
Trzeba by było przetestować na jakimś innym świecie, czy The One Who Watches działa w ogóle.
Ile? Yy, wrzucę ci z góry tamten.
Nie, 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 nie. Ja śpię, ja śpię.
O, idzie.
Ja idę. Ja będę spał. No i powiększymy bazę i będzie git. Zaraz sprawdzę. No jest mgła, nic nie widzę. Nie widać, żeby nic się spełniło. Dobra, ja śpię.
O nie, miał. Było miał.
Ale takie w tle jakby?
Miał, znowu.
No to to Siren Head jest.
Znowu.
No to Siren Head jest. Dobra, ja, ja będę powi- ja będę powiększał bazę, a ty idź, idź, idź na zwiady, bo ja mam dużo drewna.
Znowu. Ja idę na zwiady.
Tylko żebyś się nie oddalał za bardzo.
Dobra.
Ja się boję tego The One Who Watches bardzo. Po co, po co ci ta głowa villagera jeszcze tutaj? Nie!
O, widzę go!
Spadłem!
Widzę go! Wi- Ja widzę Siren Heada, kurde.
Ale ja spadłem! A, dobra. Zachowały mi się ity. To dobrze, bo jeszcze mamy życia dla itemów.
Czego ja słyszę wicie wilka?
No bo Siren Head przecież.
No, no ja go widzę.
No to dobra.
Dobra, uciekam.
Ej, Antek, jak, jak coś, to włączyliśmy ostatnio taką modyfikację, jak y, życie dla, życia dla itemów, że pozostają ci itemy, m- masz tylko dziesięć śmierci.
Siren Head.
Ja użyłem tylko dwa. Rozumiesz, o co chodzi? Że zostają ci itemy po śmierci.
No.
I masz tylko dziesięć razy tego użyć możesz. Znowu jak...
Ty, bo ja go widzę, tego Siren Heada.
No a mi ciągle te dźwięki tam, ten, tego...
O, widzisz mnie? Danilo, widzisz mnie?
Nie widzę. Dobra, ja idę tam do ciebie.
Hmm. Chodź. Tak blisko ten Siren Head.
Ale tam na górce? Tam na górce?
No, w lesie tam przy górce, gdzie ty?
A, dobra, ja już wiem gdzie. Ej, ostatnio ja szybciej trochę biegam, nie wiem dlaczego.
Gdzieś ty polazł?
Nie widzę tego Siren Heada.
Gdzie ty jesteś?
No ja jestem tam w tym zimowym biomie.
No, wejdź pod te trzy kolumny, nie, takie cztery kolumny z Dirta przyjdź.
Cztery kolumny?
Na górce.
Widzę, no. Jestem. O, widzę cię. Gdzie on jest?
Tutaj? No i tam jest Siren Head dosłownie. O, tutaj już się renderuje. Kolejna kopalnia.
Nie widzę cię. Nie widzę tego Siren Heada nawet.
Ty, bo on idzie w drugą stronę.
<clears throat> No ja go nie widzę. No bo ja mam mgłę, chłopie. Co?
No bo on tam polazł już daleko. Dobra, nie interesujmy się nim. On jest gdzieś daleko w lesie.
Może ja sobie render distance wezmę. Albo dobra. Ustawienia. Chwila.
Ty.
Ja to nic nie zmienia nawet.
Idzie do nas.
Ej, dobra, bo ja muszę sobie ustawienia zmienić, chłopie. Teraz mi dopiero mówisz? On nie idzie do nas.
Mm, Teraz stoi.
A ja go nie widzę. O, dobra, teraz go widzę.
A jak zniszczyłem blok? On się nie wnerwi? Nie, normalnie sobie mogę...
Kurde. Dobra, uciekam.
On nie jest blisko. Czemu on ciągle stoi syrenami wyje? On do ciebie idzie. O nie, do mnie! Dobra, nie, dobra, ja też uciekam.
Dobra, ja uciekam.
Masz rację. Ja też. O, w mordę. On szybki jest.
Co on już tu jest? Dobra, uciekam szybko. Kurde.
Złapał cię?
Nie, spadłem z wysokiego miejsca, bo ja chciałam wylać wodę.
Ale ci zostały itemy! Ale ci itemy zostały.
No, ja chciałam wylać wodę, a kurde, tu mi się używała tarcza.
Ej, on blisko jest.
Cześć.
Czemu on mnie nie chce? O, w mordę. O kurde, blisko jest!
Widzę cię.
Antek do domu!
W domu jestem.
O, w mordę.
O kurde, widzę go.
On zaraz tu będzie?
No.
O, w mordę. Widzę go. Ja się wspinam, próbuję.
Nie stanął.
Tak?
Stanął.
Uff.
Tam jest.
Kurde, jakby go czymś strzelić tam. On nie słyszy jak...
Idzie.
Dobra, wywalone chyba ma. On nas nie zniszczy. Ja tak myślę chyba. A co jeżeli rzucę? Zaraz zobaczymy, czy...
O kurde, teraz się wnerwi.
Ale nie! Pa. Zaraz zobaczymy, czy nasz pan umie się... Nie. Nie umie się wspinać. A i co jeżeli dripa na niego rzucę?
To się wnerwi chyba. Nie no, gdzie on jest? Ja go nie widzę.
A ja dripa rzucę na niego.
No widzę, widzę.
Ej, dawaj, ja zrzucam na niego dripa.
Dobra. Idzie.
E, wchodzi?
Chodzi, kurde, wspina się.
Nie umie.
Wspiął się.
O, w mordę!
O kurde, wspiął się.
Uciekaj! Dobra, ja dedam. Dobra, ja się nie odradzam jak coś. Na razie.
Jak on się wysoko wspiął!
O kur...
Dobra, ja spalam. Nara. Znowu?
Ja uciekam.
I zniszczył pół bazy normalnie, no.
Ja mam pięć żyć tylko.
I despawnuje się.
Uff, dobra, on mnie nie goni na szczęście.
To on się zbugował.
No wiem.
Despawnuje się zaraz.
Nie zniszczył dużo. Zniszczył tylko domek.
I despawnuje się. Nie no, drabiny pewnie nam wszystkie zniszczył.
No nie. Jakoś nie widzę, żeby były... Oj, ale lag. Co to jest tam? Antek, dostałeś jakieś osiągnięcie.
Zdespawnował się.
Tak? Dobra, wchodzę.
Te.
I zniszczył nam.
Pół bazy nam...
No nie zniszczył nam nic.
Nie, u mnie znikł już. Kurde. Dobra, no, cały dach nam zniszczył się. Dobra, ja idę ściąć drewna trochę.
Ale to ja zniszczyłem ten dach. A ile ci jeszcze zostało czasu? Halo?
Mm, Jakoś pięć minut.
Kurde. A ja nie chcę.
Z pięć minut jakoś.
Ja nie chcę być sam na serwie. No i dupa. No ja nie chcę. Ja muszę przedłużyć bazę, chłopie.
No i super. Siekiera mi pękła po siedmiu ściętych.
Ej, zaraz. Chwila, dam se opa na Aternosie. I zaraz zobaczę, czy The One Who Watches można zrobić. Czy działają komendy. Dobra, dałem sobie. Jest. Czyli rzeczywiście.
Można?
Działa rzeczywiście. Dobra, Antek, może już skończmy odcinek.
Dobra.
No to cześć widzowie, będzie drugi dzisiaj z Nikodemem, drugi dzisiaj nagram.
No siema, siema.
Siema, siema widzowie. No, papa.